Targowiska mniejsze i większe o zasięgu lokalnym i regionalnym to często jedyna szansa dla mniejszych producentów żywności na sprzedaż i promocję swoich produktów. Na targowiskach wystawiają się też działkowcy, którzy sprzedają ekologiczne warzywa i owoce oraz producenci wyrobów tradycyjnych. Te wędliny pochodzą z masarni Motyka, nie można ich kupić w marketach, dostępne są tylko na lokalnych targowiskach w Lubuskiem. A to wyroby wyjątkowe, które znalazły się na liście produktów tradycyjnych prowadzonej przez Ministerstwo Rolnictwa i Rozwoju Wsi.
W dużej mierze promocja moich produktów odbywa się poprzez targowiska, te zmodernizowane w ostatnim czasie Szprotawa, Nowa Sól, Żary, także świetnie zmodernizowany, świetny pomysł. Szkoda, że w Zielonej Górze nie ma takiego targowiska.
W minionych latach w ramach Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich w Lubuskiem wybudowano trzy nowe targowiska i zmodernizowano sześć obiektów. Jak podkreśla wicemarszałek regionu Stanisław Tomczyszyn, lubuscy producenci żywności powinni sprzedawać swoje produkty w komfortowych, europejskich warunkach, dlatego zarząd województwa wspiera takie inicjatywy.
Miejsce, estetyka, odpowiednie utwardzenie, fitosanitarne warunki, możliwość skorzystania z toalet, a nie gdzieś chodzenia gdzieś poza, ale również utwardzone odprowadzanie wody, kanalizacji, no i zadaszenie, bo też jest taki warunek w naszych umowach. PROW jest do dyspozycji.
W ramach Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich na lata dwa tysiące czternastym do dwa tysiące dwudziestego lubuskie gminy i powiaty mogą starać się o dofinansowanie budowy targowiska lub obiektu budowlanego przeznaczonego na cele promocyjne lokalnych produktów. Beneficjent może liczyć na wsparcie w wysokości nawet miliona złotych.
Nabór trwa od trzeciego kwietnia do trzydziestego pierwszego maja i limit alokacji na województwo to jest milion trzysta euro, czyli w przeliczeniu na złotówki to jest około pięć milionów złotych. Beneficjent może otrzymać dofinansowanie do jednego miliona złotych w wysokości sześćdziesiąt trzy przecinek sześćdziesiąt trzy procent kosztów kwalifikowalnych. I generalnie zachęcamy do tego, ponieważ te targowiska, które powstały w perspektywie dwa tysiące siódmy do dwa tysiące trzynastego, cieszą się bardzo dużym zainteresowaniem.
Co ważne, o dofinansowanie mogą starać się miejscowości liczące nie więcej niż dwieście tysięcy mieszkańców. Wprowadzenie takiego zapisu daje zielone światło do starania się o pieniądze na budowę targowiska w Zielonej Górze i Gorzowie Wielkopolskim.
Jeżeli chodzi o Zieloną Górę, to powinniśmy sobie wybudować prawdziwe targowisko. Jak wiemy, te warunki, które mają nasi handlowcy i nasi kupujący na przykład na Owocowej, no to już niestety jest poprzedni wiek. I starajmy się sobie nawzajem pomóc i zachęcam pana prezydenta, my też służymy jakąś pomocą, radą, żeby można było wygospodarować, bo to przede wszystkim o teren chodzi, takie miejsce dla mieszkańców i dla handlujących, żebyśmy mieli codziennie te świeże produkty i dostęp do nich.
Po spotkaniu z dziennikarzami wicemarszałek Stanisław Tomczyszyn posadził drzewo w ramach akcji Drzewo dla Polski. Wicemarszałek nominował też kolejne osoby do sadzenia drzew. Wśród nominowanych jest wicewojewoda lubuski Robert Paluch.
I również e, nominuję.